Tak? Okej. To pierwsze pytanie będzie do Andrija. Andrzej? E, Co najbardziej lubisz w Polsce, a czego ci najbardziej brakuje z twojego kraju?
W Polsce najbardziej się podoba mi się edukacja, ponieważ nauczyciele są otwarci i nierygorystyczni, jeśli przestrzega się szkolnych zasad. Lubię wszystkie przedmioty, szczególnie matematykę i wychowanie fizyczne. Brakuje mnie czasu z mojego kraju, bo uczniowie i studenci mają dużą pracę domową i nie mają czasu na swoje własne hobby.
E, czyli podsumowując, w Białorusi nie miałeś czasu, a tu już masz, tak?
Tak.
Okej, czyli wszystko jest spoko.
Tak.
Tak? Okej, dziękuję. Dobra, no to teraz pytanie do Kosti. Najpierw przedstawię Kostię. E, Kostia kocha sport, kocha arm wrestling. E, I pytanie do niego. Jakie różnice i podobieństwa zauważasz między systemami edukacji w Polsce i w twoim kraju?
W Polsce system edukacji jest bardzo zaawansowany. Na początku nie mogłam się przyzwyczaić do różnic w czasie trwania lekcji, ale to z czasem minęło i tutaj nauczyciele uczą bardzo interaktywnie. Dzięki temu czas bardzo szybko. Myślę, że to ogromny plus. Bardzo podobało mi się również to, że w wielu klasach ściany są ozdobione pięknymi wzorami, co naprawdę pomaga zmniejszyć stres podczas ważnych lekcji lub sprawdzianów.
Okej, e, czyli różnica czasu, tak?
Tak.
Czyli poprzez to, że w Polsce, dziękuję bardzo nauczycielom, bardzo wspierają uczniów i również e, stosują różne integracje w trwania lekcji, e, czas płynie szybciej, tak?
Tak.
Okej, no to dziękuję bardzo. I jeszcze chcę zauważyć, że e, dobrze powiedziałeś, że architektura wnętrza też bardzo sprzyja nauce, bo jak e, jest fajna klasa, to lepiej się w niej uczy i to dziękuję pani dyrektorce za to, że pozwoliła nam pomalować ściany w świetlicy. <laughs> Dziękuję. Okej, dziękuję ci bardzo, Kostia. I pytanie teraz do